Generalnie miałem inne plany na dzisiejszy odcinek, ale pewnych wydarzeń po prostu nie można przemilczeć i się im nie przyjrzeć. Jak już z pewnością wiecie, przez nieuwagę E A we wtorek po godzinie dziewiętnastej ogromna liczba graczy trafiła w piku o kartę ocenioną co najmniej na osiemdziesiąt sześć Toty Messiego. Nawet na fanpage'u Kartomanii pod postem ogłaszającym to S B C pojawiły się w komentarzach dziesiątki, a może i setki zdjęć z waszymi trafami. S B C zostało szybko usunięte, ale niesmak pozostał, tak jak w klubach graczy pozostały tysiące trafionych kart Toty Messiego. Dlaczego w ogóle doszło do tego incydentu? Ano dlatego, że Kanadyjczycy znowu popisali się brakiem znajomości własnej gry. To nie był żaden błąd, a z tego co ogólnie wiadomo, gra skonstruowana jest w ten sposób, że losując dla nas pika, najpierw wybierana jest dostępna w jego zakresie liga. Możliwe też, że M L S ma niższą rangę od chociażby Premier League, więc w tym piku wypadało o wiele częściej od lepszych lig. No a dopiero gdy to miało miejsce, spośród jej zawodników wybierana była dla nas karta. Problem w tym, że jedyną kartą ocenioną co najmniej na osiemdziesiąt sześć jest w Ameryce Leo Messi, więc gra najpierw losowała dla graczy słabą ligę, a później z braku laku dawała każdemu Messiego, no bo nie było innego wyboru. Co jej z tym zrobi? No prawdopodobnie nic. Uczciwie trafionych kart raczej nie zabierze, a też przywrócenie tego S B C nie ma wielkiego sensu, więc wydarzy się najpewniej to, co zawsze w takich sytuacjach, czyli przemilczenie tematu i zamiecenie sprawy pod dywan, tak jak miało to chociażby miejsce w przypadku sprzedawanych przez ich pracowników kart. Wśród graczy często można trafić teraz na opinię, że w fut Champions spotykać będziemy Toty Messiego w co drugim meczu, ale realnie z ankiet, które Maciek znalazł za granicą, a także z tej, której przeprowadziłem na rzeźnikach Kartomanii, wynika, że tego Toty Messiego zgarnęło we wtorek około dziesięć procent graczy. Teoretycznie jest to o wiele mniej niż wiele osób się spodziewało, ale po pierwsze normalnie miałoby go zapewne maks dwa procent graczy, no a tutaj w trzydzieści minut zdobyło go dziesięć procent, a po drugie można też założyć, że jednak większość graczy, którzy wchodzą do Ultimate Team o godzinie dziewiętnastej, by robić nowe S B C, to ci nieco więksi wyjadacze, którzy są po prostu całkiem ogarniętymi zawodnikami. Pozwala nam więc to założyć, że tego Messiego nieco częściej trafiali lepsi gracze i przez to chociaż dopiero najbliższe tygodnie pokażą nam, jak wygląda obecna liga weekendowa po tym incydencie, jest prawdopodobne, że w tych pierwszych dziesięciu meczach, gdy gramy na nieco słabszych rywali, nie będziemy spotykać zbyt często Messiego, a dopiero gdy nasz skill rating urośnie i zacznie nam wczytywać lepszych przeciwników, oni dodatkowo wspierani będą przez trafioną kartę Argentyńczyka, więc Teoretycznie scenariusz nie wygląda obiecująco i to tym bardziej, że niestety zagrałem całe kwalifikacje oraz nieco meczów Division Rivals i póki co nie trafiłem na toty Messiego ani razu. No przecież gdzieś on musi być, więc możliwe, że jest on właśnie głównie w rękach nieco lepszych graczy, którzy wyłonią się fut Champions. W tych okolicznościach przetestowałem dla was toty Messiego, by sprawdzić, jak realnie jest on niebezpiecznym zawodnikiem, no bo mówimy w końcu o karcie wartej dziesięć milionów monet. Jednak w tym miejscu zróbmy sobie chwilę przerwy na o wiele bardziej optymistyczny temat, bowiem pragnę ogłosić, że u partnera Kartomanii, którym jest oczywiście Betclic, najnowsza aktualizacja aplikacji oprócz drobnych usprawnień przyniosła nową funkcję Skopiuj kupon. Kupon można udostępnić w formie aktywnego linku za pośrednictwem mediów społecznościowych, na przykład Messengera, mailowo lub wiadomością S M S, a po otwarciu go odbiorca zostanie przeniesiony do aplikacji Betclic, która odtworzy przesłane typy. Oczywiście, by to zrobić, trzeba mieć konto, więc przypominam, że jeśli jeszcze go nie macie, w trakcie rejestracji możecie użyć naszego kodu promocyjnego Kartomania, dzięki czemu uzyskacie zwrot stawki w formie freebetu do dwustu złotych. Pamiętajcie jednak, że oferta Betclic skierowana jest tylko do osób pełnoletnich. Grajcie odpowiedzialnie, ponieważ nieodpowiedzialna gra prowadzi do uzależnień i wiąże się z ryzykiem. Toty Messi, pięć gwiazdek sztuczek, cztery słabszej nogi i style gry, wśród których wyróżniają się przede wszystkim złota technika oraz podstawowe Trivela, Finezja i Quickstep. Prawdziwa ocena na skrzydle dziewięćdziesiąt sześć i dwie dziesiąte, na strikerze równe dziewięćdziesiąt trzy, a na pozycji ofensywnego pomocnika aż dziewięćdziesiąt siedem i trzy dziesiąte. Małe są więc szanse, że Messi jest ukrytym bolcem, bo trudno o bycie mało użytecznym, posiadając osiemnaście umiejętności ocenionych grubo powyżej dziewięćdziesięciu. W przeszłości były takie odsłony gry jak FIFA trzynaście, gdzie ten napakowany skillami Argentyńczyk był bardzo przeciętny z racji na małe wpasowanie się w metę gry, co wynikało ze słabej siły, wzrostu i ogólnie przeciętnej sylwetki. No ale od razu mówię, że w tym przypadku niestety coś takiego nie ma miejsca, a jest wręcz przeciwnie. Messi porusza się, jakby miał wokół siebie jakieś niewidzialne ochronne pole, które nie pozwala zbliżyć się do niego innym zawodnikom. Nawet na tych klipach z gry w tle widać, co tu się dzieje, no i jak to wygląda, gdzie kryjący go o wiele wyższy, a także silniejszy Maldini nie daje rady przejąć jakiejś randomowej wrzutki ze skrzydła, potyka się, a bohater tego odcinka, jak gdyby nigdy nic, przyjmuje piłkę i pakuje ją do bramki. Zawodnicy ocierający się o Messiego dosłownie często dostają wylewu, tracą równowagę, przewracają się, nie potrafią odebrać mu piłki, a on jak gdyby nigdy nic czeka na swoją okazję i niszczy golkipera w swoim wykończeniem notowanym na dziewięćdziesiąt osiem.
Ta umiejętność w połączeniu z absolutnie topowym dryblingiem i tą unikalną sylwetką sprawiają, że nawet na jakichś średnich graczy, którzy mają problem z przewidywaniem naszych zagrań i wykorzystywaniem pressingu drugiego zawodnika, tym gościem dosłownie można biegać w polu karnym, kręcąc się samym lewym drążkiem, stymulowanym przyciskiem R jeden i finalnie kończy się to tym, że po wykiwaniu wszystkich oddajemy strzał sam na sam z bramkarzem, albo kiwamy nawet jego i odsłaniamy sobie drogę do pustej bramki. Niestety, z punktu widzenia graczy, którzy tej karty nie mają i będą musieli się z nią mierzyć, wyczucie wszelkich strzałów z dystansu tego gościa też nie zajęło mi zbyt wiele czasu, a gdy to zrobiłem, wszelkie trivele czy finezje wpadały jak na zawołanie i to nawet przeciwko Van der Sarowi czy Courtois, nie wspominając o karcie Toty pewnej bramkarki z Manchesteru, no przez co wniosek jest taki, że gdzie ten Messi się nie znajduje, i tak jest niezwykle niebezpieczny, bo nawet jeśli jest on w rękach niedzielnego gracza, prędzej czy później zdarzy mu się pobiec nim na pałę, poodbija mu się wiele razy piłka pod nogi od obrońców rywala, no i w ten sposób wypracuje sobie sytuację sam na sam, a nawet jeśli do tego nie dojdzie, to jakiś randomowy strzał z dystansu i tak będzie w stanie często zaskoczyć najlepszych bramkarzy. No a co dopiero mówić o sytuacji, gdy ta karta znajdzie się w rękach jakiegoś ogarniętego gościa, który wyskiluje nią wszelkie schematy. No szczerze mówiąc, pewnie z wielu z was nie będzie łatwo, ale też jesteśmy na tym etapie, gdzie sporo graczy ma już a to jakiegoś Ronaldo Nazario, a to Mbappe, Ronaldinho, Cruyffa i tak dalej. No a to też są wybitni napastnicy, więc jeśli jeszcze nie rzuciliście tej gry, no nie ma sensu jakoś specjalnie reagować i spinać się na widok Toty Messiego, stawiać mur, a gdy znajdzie się on przed polem karnym, kryć go dwoma zawodnikami, by tylko nie posłał on finezji czy też triveli. No jest jak jest, wpadka i jej gigantyczna, jeszcze większa od wymiennej karty Hero do kupienia za grosze niebawem po premierze FIFA dwadzieścia trzy. Na pewno dla wielu osób, które zaglądają na kartomanię z ciekawości, a nie grają w E A F C dwadzieścia cztery, jest to kolejny powód utwierdzający ich w przekonaniu, że dobrze zrobili nie kupując tej gry. No ale i ja, widząc coś takiego, coraz mniej traktuję tę grę poważnie, coraz bardziej cieszę się, że zaczynam już teraz grać w nią o wiele bardziej dla zabawy, no bo normalnie miałoby to miejsce w okolicach eventu T O T S i coraz bardziej cieszę się, że już teraz nagrywam nie jeden, a jakieś dwa lub trzy historyczne materiały miesięcznie, które zawierają, że tak to powiem, czas antenowy E A F C dwadzieścia cztery. No ale cóż, ja nie trafiłem Toty Messiego, ale nie narzekam, bo w tym roku i tak nie mam ochoty na zabawę tą kartą, którą oceniam następująco. Jestem natomiast niezwykle ciekaw, jak od teraz będą wyglądać mistrzostwa, no bo jednak jeśli dojdzie do sytuacji, że na przykład raz przegram mecz, bo rywal był lepszy ode mnie, a oprócz tego dwa razy przegram z Toty Messim w składzie, No to niemożliwe jest, żeby nie chodziły mi po głowie myśli, że to właśnie przez błąd E A wbiłem tego dnia trzecią zamiast pierwszej rangi. No a to na pewno wprowadzi pewien niesmak i niechęć do gry. No ale co to będzie, pożyjemy, zobaczymy, a ja wam życzę miłej zabawy w tych nowych realiach Ultimate Team i gratuluję wszystkim, którym udało się zdobyć Argentyńczyka. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!